Czytanie z księgi proroka Izajasza. Ścieżka sprawiedliwego jest prosta. Ty równasz prawą drogę sprawiedliwego. Także na ścieżce Twoich sądów, o Panie, oczekujemy Ciebie. Imię Twoje i pamięć o Tobie to pragnienie naszej duszy. Dusza moja pożąda Ciebie w nocy, duch mój poszukuje Cię w mym wnętrzu, bo gdy Twe sądy jawią się na ziemi, mieszkańcy świata uczą się sprawiedliwości. Panie, użycz nam pokoju, bo i wszystkie nasze czyny są Twoim dziełem. Panie, w ucisku szukaliśmy Ciebie, słaliśmy modły półgłosem, kiedy Ty chłostałeś. Jak brzemienna bliska chwili rodzenia wije się, krzyczy w bólach porodu, takimi staliśmy się przed Tobą, o Panie. Poczęliśmy, wiliśmy się z bólu, jakbyśmy mieli rodzić. Ducha zbawczego nie wydaliśmy ziemi i nie przybyło mieszkańców na świecie. Ożyją Twoi umarli, zmartwychwstaną ich trupy, obudzą się i krzykną z radości spoczywający w prochu, bo rosa Twoja jest rosą światłości, a ziemia wyda cienie zmarłych. Oto Słowo Boże. Bóg z wyżyn nieba spogląda na ziemię.
Bóg z wyżyn nieba spogląda na ziemię.
Ty, Panie, trwasz na wieki, a imię Twoje przez wszystkie pokolenia. Powstań i okaż litość Syjonowi, bo nastała pora, byś nad nim się zmiłował.
Bóg z wyżyn nieba spogląda na ziemię.
Albowiem Twoi słudzy miłują Jego kamienie, żalem ich przejmują Jego gruzy. Oka nie będą się bali imienia Pana, a Twej chwały wszyscy królowie ziemi.
Bóg z wyżyn nieba spogląda na ziemię.
Bo Pan odbuduje Syjon i ukaże się swym majestacie. Przychyli się ku modlitwie opuszczonych i nie odrzuci ich modłów. Należy to zapisać dla przyszłych pokoleń. Lud, który się narodzi, niech wychwala Pana.
Bóg z wyżyn nieba spogląda na ziemię.
Spojrzał Pan z wysokości swego przybytku, popatrzył z nieba na ziemię, aby usłyszeć jęki uwięzionych, aby skazanych na śmierć uwolnić.
Bóg z wyżyn nieba spogląda na ziemię.
Alleluja!
Alleluja.
Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię.
Alleluja. Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, dziś do nas się zwracasz. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Tak.
I przychodzimy do Ciebie. Każdy z nas tutaj ma swoją taką prywatną intencję, którą Ty znasz. Modlimy się za siebie, ale też za naszych bliskich i w ogóle za świat. Tak, bo Ty tego pragniesz. No i bardzo się modlimy też za siebie, powtarzając za prorokiem Izajaszem. Dusza moja pożąda Ciebie w nocy. Duch mój poszukuje Cię w mym wnętrzu. Tak, Panie Jezu, nasza dusza pożąda Ciebie. A pytanie, co z ciałem? No, Ty wiesz, musimy prowadzić walkę wewnętrzną, tak, zmagać się z naszym ciałem. Ciałem, które się starzeje, a dusza się nie starzeje. Tak, Panie Jezu. I to jest piękne. I tą duszą, Panie Jezu, wychwalamy Ciebie. No i pragniemy też wychwalać Ciebie naszym ciałem, żeby nasze ciało było posłuszne i żebyśmy tym naszym ciałem, czyli całym sobą, mogli służyć Tobie i naszym bliskim. Niech cieszą się Tobą przez naszą miłość. Módlmy się za wszystkich ludzi, którzy czują się zmęczeni życiem, aby odkryli piękno, piękno w Tobie, który jesteś Bogiem Wszechmocnym. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wstawiennictwem świętego Henryka i świętej Gertrudy, za wszystkich, za wszystkie dusze czyśćcowe z naszych rodzin, przyjaciół, sąsiadów, kapłanów, którzy nam służyli, aby jak najszybciej Pan Jezus otworzył przez swoje miłosierdzie bramy do nieba, a o łaskę także zbawienia dla zmarłej wczoraj babci Bea- od Beaty. Ciebie prosimy.
O światłość Ducha Świętego i nawrócenie Kamila do Kościoła katolickiego. Ciebie prosimy.
Módlmy się za nasze dzieci, wnuki, za wszystkich naszych potomków, aby na ciele i duszy byli zawsze posłuszni Panu Bogu. A dla nas prosimy o łaskę szczęśliwej śmierci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji Ojca Świętego o nawrócenie grzeszników i o dobre święte powołanie kapłańskie, zakonne i misyjne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o dar nieba dla zmarłej Hanny i Marty w rocznicę ich urodzin, jak również o dar nieba dla zmarłych naszych bliskich i w intencji tych wszystkich zmarłych, o których bliscy i w ogóle ludzie już nie pamiętają. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, dopomóż nam odrzucić wszystkie nasze ludzkie brzemiona i obdaruj nas Twoim jarzmem i brzemieniem Twojej woli. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O złagodzenie gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenie królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Modlimy się za zmarłych z naszych rodzin, naszych krewnych, duszy czyste cierpiących, za te, które znikąd ratunku nie mają. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o światło Ducha Świętego dla rządzących, o mądrość w podejmowaniu decyzji, aby ustalając prawa mieli zawsze na uwadze prawo Boże i dobro całego społeczeństwa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji Julii, Weroniki, Michałka, innych młodych ludzi, którzy jutro rozpoczynają swoje rekolekcje. Ciebie prosimy.
Przebłaganie Trójcy Przenajświętszej Matki Bożej za grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy.
Boże, Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym za wstawiennictwem świętego Henryka przez Chrystusa Pana naszego.